Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu nowoczesne szkolnictwo, podsumowanie projektów województwa. Najlepsze startupy z Mazowsza nagrodzone. Nowe karetki w Radomiu i Łosicach dzięki budżetowi obywatelskiemu Mazowsza. Samorząd województwa w ramach realizowanej polityki oświatowej dba o rozwój szkolnictwa. Podczas ostatniej konferencji podsumowano projekt Zintegrowany rozwój szkolnictwa zawodowego. Planowane są także kolejne inicjatywy.
Ponad 170 szkół i oddziałów zawodowych z całego województwa uczestniczyło w projekcie Zintegrowany Rozwój Szkolnictwa Zawodowego. Projekt realizowany przez samorząd Mazowsza w ciągu ostatnich 6 lat kosztował blisko 120 milionów złotych.
Dzięki czemu wyposażyliśmy w bardzo nowoczesne pracownie. Odbyło się szereg staży dla tych słuchaczy tych szkół. No ponadto wyposażyliśmy w nowoczesne technologie i też odbyły się szkolenia dla nauczycieli, głównie dla nauczycieli zawodu.
Z programu korzystali m.in. uczniowie Szkoły Drzewnej w Garbatce Letnisku.
Każde takie działanie, gdzie możemy dodatkowo zatrudnić nauczycieli, dać im troszeczkę więcej godzin, a dodatkowo wzbogacić swój park maszynowy czy swoje pracownie techniczne, będzie działał na plus dla szkolnictwa, w tym akurat zawodowego.
W planach samorządu województwa są już kolejne dwa duże projekty. Jeden z nich będzie kontynuacją dotychczasowego projektu. Zakłada on modernizację szkolnictwa zawodowego i wdrożenie innowacji w obszarze inteligentnych specjalizacji. Drugi będzie dotyczył szkół podstawowych i średnich.
To będzie bardzo duży projekt, projekt polegający na doposażeniu w pracownie, szczególnie te, które odpowiadają na tę wiedzę współczesną, tak? Znaczy fizyki, chemii, biologii, matematyki, automatyki czy robotyki. Ten projekt bardzo jest ambitny. 400 szkół zamierzamy objąć, zbudować 400 pracowni najlepiej wyposażonych właśnie w bardzo nowoczesne technologie.
Pracownie będą zaopatrzone we wszystkie aktualne innowacje edukacyjne, od okularów 3D, okularów VR, aż po sztuczną inteligencję i robotykę.
Znamy laureatów tegorocznej edycji konkursu Startuj z Mazowsza. Doceniono ambitne osoby, które chcą zrewolucjonizować branżę kosmetyczną, rynek medyczny i rolnictwo.
Już po raz szósty wręczono nagrody w konkursie Startuj z Mazowsza, poprzez który samorząd województwa wspiera młode, innowacyjne firmy z regionu i promuje ich niezwykłe pomysły, które mają potencjał zmieniać rzeczywistość. W pierwszym etapie konkursu spośród 55 startupów jury wyłoniło 13, które wyróżniły się na tle konkurencji.
Że oni chcą wspierać Mazowsze, a Mazowsze chce wspierać ich. To wspaniała rzecz, że możemy wspierać tych przyszłych tak naprawdę przedsiębiorców. Są to najczęściej naukowcy, którzy porozumieli się ze swoimi przyjaciółmi, partnerami, współpracownikami i chcą tworzyć nowy produkt.
W konkursie wyłoniono najlepsze startupy w trzech kategoriach. Główne nagrody zdobyli w kategorii Innotech firma Wellnesskin za technologię aktywnych pęcherzyków gazu, która pozwala na tworzenie zaawansowanych produktów kosmetycznych. W kategorii Social Impact firma Bumi za preparaty mikrobiologiczne do odnowy życia gleby oraz w kategorii Start firma Bonerek za bioaktywny implant do leczenia krytycznych ubytków kostnych. Laureaci otrzymali po 30 tysięcy złotych.
Podjęliśmy się bardzo trudnego medycznego rozwiązania, które tak naprawdę jest inicjatywą lekarzy. To lekarze byli pomysłodawcami, wskazali nam potrzebę, czego im brakuje na sali operacyjnej, a my przez ostatnie kilka lat próbowaliśmy tą potrzebę zrealizować. I tak powstał nasz implant.
To zdecydowanie nie jest mała kwota, to jest dla nas ogromne wsparcie i na pewno je wykorzystamy na budowę naszego profesjonalnego sklepu internetowego, bo tego nam najbardziej brakuje.
My z regionem jesteśmy związani od wielu, wielu lat i stwierdziliśmy, że to jest po prostu super możliwość, żeby się zaprezentować, ale też żeby wspierać rozwój przedsiębiorczości w regionie.
Przyznano także wyróżnienia i nagrody od partnerów.
Nowoczesne ambulanse czy nowe oświetlenie to tylko przykłady inwestycji realizowanych w ramach budżetu obywatelskiego Mazowsza. Specjalistyczne karetki trafiły m.in. do szpitala w Radomiu czy pogotowia ratunkowego w Łosicach.
Do Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego w Radomiu trafiły dwie nowe karetki. Wymienione zostało także oświetlenie zewnętrzne na terenie lecznicy. O realizacji tych zadań zdecydowali mieszkańcy województwa, głosując w ubiegłorocznej edycji budżetu obywatelskiego Mazowsza.
Do tej pory rzeczywiście szpital dzięki wnioskodawcom, dzięki też aktywności wszystkich mieszkańców naszego miasta i nie tylko całego subregionu, pozyskał prawie 7,5 miliona złotych z budżetu obywatelskiego Mazowsza, czego efekty możemy obserwować, będąc tu w szpitalu.
Na nowe ambulanse przeznaczono blisko 1 000 000 złotych. Jedna z karetek to pojazd transportowo-opiekuńczy, druga jest przeznaczona do intensywnej opieki nad pacjentami i to najbardziej zaawansowany rodzaj ambulansu.
Cieszymy się bardzo, że mamy te pojazdy. Zwiększy to komfort pacjentów w czasie transportu, szczególnie tych po zabiegach.
Na terenie szpitala wymieniono także oświetlenie.
Te inwestycje, które powstały z BOM-u, na pewno by powstały, tylko może by one powstały w późniejszym czasie. Musielibyśmy pozyskać dodatkowe środki, a w tym momencie, kiedy jest głosowanie, mieszkańcy głosują i my wygrywamy te projekty jako szpital, to szpital pięknieje też dzięki mieszkańcom Radomia i regionu radomskiego.
Dzięki głosom Mazowszan także do stacji ratownictwa medycznego w Łosicach trafił ambulans ze specjalnymi noszami, które udźwigną nawet 350 kg.
Ta karetka będzie włączona do systemu, do wszystkich wyjazdów, które realizujemy w ramach naszych zadań, a więc nie tylko do osób otyłych.
Wzbogaciliśmy się o nowy ambulans bariatryczny z noszami, które się podnoszą elektrycznie. Jest to dla nas na pewno bardzo duże ułatwienie, bardzo duże też ułatwienie dla pacjentów, ponieważ pacjenci otyli dostaną potrzebną pomoc, tak, niezbędną pomoc.
To jest karetka w ramach budżetu obywatelskiego. Przede wszystkim trzeba było złożyć projekt i zagłosować na ten projekt. To jest wygrany projekt.
Dzięki temu wycofana z eksploatacji karetka zostanie przekazana Piaseczyńskiemu Wodnemu Ochotniczemu Pogotowiu Ratunkowemu.
Rozwijamy swoją działalność w zakresie ratownictwa medycznego i poszukiwań. Tych działań w obszarze powiatu piaseczyńskiego, jak również Mazowsza, jest coraz więcej, więc staramy się również sprostać tym wyzwaniom i przygotować zespół ratownictwa medycznego do tego typu działań.
Dzięki budżetowi obywatelskiemu Mazowsza nowe karetki pojawią się także w innych wojewódzkich stacjach pogotowia ratunkowego.
Nowa pływalnia w Żurominie jest już otwarta. Wyczekiwany od lat jedyny kryty basen w okolicy powstał na terenie liceum ogólnokształcącego. Budowa kosztowała prawie 37 milionów złotych.
Do tej pory w powiecie nie było takiego obiektu. Mieszkańcy czekali na basen ponad 50 lat.
Oczywiście będzie skierowana do wszystkich mieszkańców, chociaż zakładamy gdzieś czy w założeniach było, że przede wszystkim chcielibyśmy, żeby jak najwięcej mogło korzystać z nich dzieci, tak, pod kątem nauki pływania.
Z basenu będzie korzystać zarówno młodzież szkolna, jak i pozostali mieszkańcy.
Uczniowie będą korzystać na lekcji WF-u z tej krytej pływalni. To będzie też miejsce, gdzie będzie się integrowała społeczność, bo wiadomo, że nie tylko uczniowie będą korzystać, ale będą korzystać również mieszkańcy Żuromina.
Dziewczyny mówią, że woda jest super, jest idealnie chłodna dla nich, co jest naprawdę dobre, jeżeli chodzi o ten sport, więc póki co im się bardzo podoba tutaj.
Jeżeli chodzi o liczbę ratowników, no to wszystkie standardy, które są wymagane, będą zapewnione. Jesteśmy przeszkoleni, więc myślę, że bezpiecznie na basenie na pewno będzie.
Budowę obiektu kwotą 4 milionów złotych wsparł samorząd województwa w ramach programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju.
Ja o tych marzeniach słyszałem już 25 lat temu. To jest oczywiście inwestycja znacząca dla takiego powiatu o w sumie skromnym budżecie.
W nowym obiekcie mieszkańcy mogą korzystać z 6 torów do pływania oraz basenu rekreacyjnego z miejscem do zabaw i relaksu, gdzie znajduje się strefa do nauki pływania, huśtawka, masażery podwodne i brodzik z atrakcjami i zabawkami dla dzieci. Są też sauny, klasyczna, fińska oraz parowa, strefa schładzania, a także grota solna. Pływalnia jest dostosowana do potrzeb osób z niepełnosprawnościami.
Za pracę na rzecz samorządu gospodarczego marszałek Adam Struzik został uhonorowany prestiżową nagrodą Super Wiktoria.
Konkurs Wiktoria, znak jakości przedsiębiorców, promuje etyczną i rzetelną działalność gospodarczą, wspierając przy tym przedsiębiorców i ich inicjatywę.
Konkurs Wiktoria jest największym wizerunkowym ogólnopolskim konkursem gospodarczym. Przez 27 lat uczestniczyło w nim ponad 12 tysięcy firm, a 1065 zdobyło godło promocyjne Wiktorii. Dzisiaj poznamy kolejnych 36.
W tej 27-letniej historii tej nagrody jest 25 lat również funkcjonowania naszego województwa, województwa mazowieckiego, w którym jest ponad 850 tysięcy przedsiębiorstw, z czego 90, ponad 8% to są właśnie, panie prezesie, małe i średnie przedsiębiorstwa. To one budują tak naprawdę dobrobyt naszego kraju, dobrobyt naszego województwa.
Marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik został uhonorowany nagrodą specjalną Super Wiktoria w kategorii Polityk samorządowy 35-lecia wolności gospodarczej w Polsce.
Mazowsze po raz kolejny poszukuje i nagradza talenty artystyczne. Ruszyła czwarta edycja konkursu wokalnego imienia Stanisława Jopka, tym razem już w formule międzynarodowej. Po raz 11 wybrano także najlepszą orkiestrę dętą na Mazowszu.
Organizatorem konkursu wokalnego jest Państwowy Zespół Ludowej Pieśni i Tańca Mazowsza. Do tej pory wzięło w nim udział w sumie blisko 1500 osób. W tym roku otwiera się także na uczestników mieszkających za granicą.
Preeliminacje są w 50 ośrodkach w Polsce, a więc chodzimy rzeczywiście do powiatów, nawet do gmin. Taka jest idea, żeby trafić do tych wspaniałych ludzi, którzy gdzieś tam czasami nie docierają do dużych ośrodków, a są niesamowicie cenni i są przede wszystkim zdolni.
W konkursie może wziąć udział każdy, kto ukończył 8 lat. Nagrody będą przyznawane w 4 kategoriach wiekowych.
Kategoria 26+ to jest ta kategoria open. I takie osoby przychodzą i są naprawdę, no są kapitalne. One pamiętają dobrze Mazowsze. One pamiętają też i Stanisława Jopka. To na pewno nie będzie żadną niespodzianką, że panowie w większości śpiewają Furmana.
Poznałem osobiście pana Stanisława Jopka. To był niezwykle żywiołowy, ale niezwykle też utalentowany człowiek. Wykonywał tego Furmana, to jego sztandarowa pieśń na wszystkich scenach świata.
Na zwycięzców czekają nagrody finansowe w wysokości od 5 do 10 tysięcy złotych oraz występ z zespołem Mazowsze podczas koncertu finałowego, a także udział w warsztatach czy nagrody specjalne. To także szansa na karierę w zespole.
Konkurs był naprawdę wielkim skokiem milowym w mojej karierze, ponieważ dzięki konkursowi zostałem zauważony przez pana dyrektora i zostałem zaproszony tutaj jako Jako solista Mazowsza, gdzie obecnie śpiewam.
Na Mazowszu przesłuchania rozpoczną się w listopadzie i odbędą się w Szydłowcu, Warszawie i Ciechanowie. Rejestracja odbywa się poprzez stronę mazowsze.waw.pl. Pozostając w tematyce muzycznej, samorząd województwa już po raz 11 nagrodził najlepsze orkiestry dęte na Mazowszu.
Dlaczego organizujemy? Dlatego, żeby wspierać tą tradycję, naszą tradycję polską, jeżeli chodzi o orkiestry dęte. Wspieramy finansowo, drogie są instrumenty, drogie są stroje.
Pierwsze miejsce zajęła orkiestra dęta OSP w Liwie, do której trafiło 12 tysięcy złotych.
Staramy się cały czas rozwijać, mamy dużo młodzieży w orkiestrze i no wszystko jest jak na najlepszej drodze.
Podczas finału swoje umiejętności zaprezentowało 11 mazowieckich orkiestr. W sumie nagrodzono 6 zespołów, a do 5 trafiły wyróżnienia.
Gratulujemy orkiestrom i zachęcamy do wzięcia udziału w konkursie wokalnym. A my widzimy się tradycyjnie za tydzień. Do zobaczenia!